The lane keeping aid in the new Ford Focus takes this technology a decisive step further.
W nowym Fordzie Focus dostępna jest najnowsza generacja systemu wspomagającego utrzymanie pojazdu na pasie ruchu. Podczas gdy system L D W ostrzega kierującego jedynie przy niezamierzonej zmianie pasa ruchu, system L K A aktywnie oddziałuje na koło kierownicy, utrzymując pojazd na odpowiednim pasie ruchu.
While the lane departure warning system will only alert the driver to unintended lane changes, the lane keeping aid will actively interfere with the steering and get the vehicle back on track. Steering torque and steering angle are calculated based on a variety of elements, such as the distance to the lane marking, velocity, and curve radius.
Odpowiedni moment oporu oraz kąt skrętu koła kierownicy wyliczane są na podstawie szeregu danych, takich jak odległość od linii granicznych pasa ruchu, prędkość przejazdu oraz promień skrętu. Niekiedy podczas pokonywania zakrętu wymagana wartość momentu na kole kierownicy przewyższa jego maksymalną dostępną wartość, jaką ze względów bezpieczeństwa może zapewnić system L K A.
It may occur that the steering torque required in a bend exceeds the maximum amount provided by the system due to safety constraints. If this is the case and the vehicle gets too far off track, the lane departure warning will alert the driver through a vibration in the steering wheel.
Jeśli taka sytuacja ma miejsce i pojazd zbyt daleko wyjedzie poza właściwy tor jazdy, system L K A ostrzega kierowcę wibracjami na kierownicy.
When the driver indicates, the system is deactivated for the respective side, so that the vehicle can change lanes without intervention.
Jeśli kierowca zasygnalizuje skręt przy pomocy kierunkowskazu, system L K A pozostaje nieaktywny dla strony wskazanej przez kierującego, dzięki czemu pojazd może zmienić pas ruchu bez ingerencji systemu L K A.
The driver can override the lane keeping aid at any time through countersteering, hard braking, or fast accelerating.
W każdej chwili kierowca może zneutralizować działanie systemu L K A, wykonując przeciwskręt, manewr gwałtownego hamowania lub dynamicznego przyspieszania.
In these cases, the system recognizes that the driver has intentionally changed lanes.
System rozpoznaje wówczas zmianę pasa ruchu jako zamierzoną.
Once the system has had to interfere and then determines that the driver does not have his hands on the steering wheel, it will switch off automatically after a few seconds.
Jeśli system musi ingerować i wykryje, że kierujący nie trzyma rąk na kierownicy, po kilku sekundach jego działanie zostaje automatycznie przerwane.
Before deactivation, a warning light appears in the instrument panel and an acoustic signal is also issued.
Przed wyłączeniem systemu na panelu instrumentów pojawi się świetlny sygnał ostrzegawczy oraz dźwiękowy. Funkcja ta ma zapobiegać całkowitemu poleganiu kierującego na systemie L K A oraz zdejmowaniu rąk z koła kierownicy podczas prowadzenia pojazdu.
This will prevent drivers from solely relying on the lane keeping aid and taking their hands off the steering wheel while driving.